Biblia według księdza Piotra Pawlukiewicza.
Z księgi proroka Jonasza. Pan przemówił do Jonasza po raz drugi tymi słowami: Wstań, idź do Niniwy, wielkiego miasta, i głoś jej upomnienie, które ja ci zlecam. Jonasz wstał i poszedł do Niniwy, jak Pan powiedział. Niniwa była miastem bardzo rozległym na trzy dni drogi. Począł więc Jonasz iść przez miasto jeden dzień drogi i wołał i głosił: Jeszcze czterdzieści dni, a Niniwa zostanie zburzona. I uwierzyli mieszkańcy Niniwy Bogu, ogłosili post i oblekli się w wory od największego do najmniejszego. Zobaczył Bóg czyny ich, że odwrócili się od swojego złego postępowania. Ulitował się Bóg nad niedolą, którą postanowił na nich sprowadzić i jej nie zesłał.
Ten fragment, pozwolę sobie jeszcze zauważyć, jest jak zwiastun dobrego filmu, bo Księga Jonasza jest to pasjonująca historia, a tutaj mamy tylko kilka, kilkanaście zdań. Pozwólcie Państwo, że ja będę się odwoływał też do fragmentów tej księgi, których tutaj dzisiaj nie przeczytaliśmy, ale wszyscy doskonale znamy tę historię. Nie miał ochoty Jonasz tam pójść. Niniwici byli okrutnym narodem, potrafili człowieka obedrzeć ze skóry żywcem. Mówiono, że lepiej się zginąć w bitwie, niż dostać do niewoli Niniwitów. A Jonasz, po polsku gołąb, gołąbek, on chce iść do kulturalnego kraju, spokojnego kraju i szuka takiego statku i płaci za bilet pieniędzmi. Co to na, dla nas może znaczyć? Proszę Państwa, nieraz się trzeba natrudzić i są tacy ludzie, którzy się trudzą, którzy wydają jakieś koszta materialne, żeby uciec od swojego powołania. Ja nie będę dawał przykładów konkretnych, bo nie mogę tego robić, ale jest nie jeden pan i pani, która przez trzy lata pisała doktorat, który nikomu do niczego nie jest potrzebny, wydała na to mnóstwo pieniędzy, czasu na studia, a uderzyło to w relacje do dzieci, do syna, do córki. Podaję taki przykład z doktoratem, a to może być jakiś różny. Ludzie uciekają nieraz od powołania i bardzo dużo ich to kosztuje. To jest przygotowane, z premedytacją zaplanowana akcja. Jeszcze uchodzą za bohaterów. O, doktorat napisałaś, o, chodzisz coś na sport tyle czasu, tyle godzin tracisz tam w sali treningowej, ale to jest ucieczka od powołania. Tak może być. Na pewno w perspektywie pewnego czasu rozpozna się po owocach. Proszę zwrócić uwagę, Jonasz idzie na samo dno statku, pod pokład i tam sobie mości i zasypia. A ludzie dookoła niego przeżywają burzę I on jest jedynym, który się nie modli. Wszyscy modlą się do swoich bogów, a Jonasz się nie modli. On, który jest sługą i prorokiem prawdziwego Boga, się nie modli. To już Państwu kiedyś mówiłem, że i nam księżom to grozi, że się całe zgromadzenie modli, a ksiądz popędza ministrantów, popędza bielanki na procesji i się nie modli. On jedyny się nie modli. I jest bezpieczny, tak mu się przynajmniej wydaje. To jest też taki symbol. Jeśli się jakiś duszpasterz, ksiądz, czy ojciec, który też jest duszpasterzem, czy ktoś inny dobrze ustawi, to jego właśnie otoczenie, ludzie, za których jest odpowiedzialny, mogą być w wielkim niebezpieczeństwie, przeżywać burzę. Natomiast kiedy Jonasza wyrzucili już z, z okrętu, on się znalazł w wielkim niebezpieczeństwie, no bo sam w wodzie, tam po nocy, oni stali się bezpieczni. Natychmiast burza ustała i oni byli bezpieczni. Więc pokazuje to, jak my musimy walczyć, być tymi duszpasterzami na posterunku swojego powołania, żeby ludzie poddani naszej opiece mogli żyć bezpiecznie. Obudził go kapitan okrętu. Człowiek potrzebuje kogoś, kto cię budzi. Drodzy Państwo, Pan Bóg chce obudzić nas. Przychodzi kolega, mówi do mnie, do ciebie, źle się zachowałeś, wiesz, w ogóle ostatnio coś się z tobą dzieje, stajesz się arogancki. My oczywiście, ja, co się czepiasz, co... A to jest próba obudzenia nas ze snu. Bo, bo Pan Bóg chce nas budzić ze snu. I potem ta cała litania pytań, którą do kapitan okrętu daje. Skąd ty jesteś? Skąd pochodzisz? Czym ty się zajmujesz? Nie pamiętam dokładnie tych pytań, nie mam w tej chwili tej księgi przed sobą. Ale to są pytania o nasz rachunek sumienia. Kim ty jesteś? Skąd pochodzisz? Jaki jest twój Bóg? Te pytania w Biblii są tak genialne. Oni chcieli Jonasza ratować. To jest wzruszające, że on im sprowadził taką ulewę, takie pioruny na tą łódź, na to morze, ale próbują go ratować. Ale niestety już nie dają rady, więc wyrzucają go i wtedy łódź się uspokaja i pamiętacie, Jonasz zostaje połknięty przez wielką rybę. Proszę Państwa, ja zwrócę uwagę tak chronologicznie. Jonasz się we wnętrzu ryby yy, modli. Z tym, że to jest tak. Niektórzy mówią, to nie była najlepsza modlitwa. Proszę zwrócić uwagę, że Pan Bóg się na nią nie odezwał, nie, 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 nie odpowiedział. Modlitwa jest błagam cię, ocal mnie i tak dalej, ale egzegeci mówią, to jest modlitwa zapożyczona. To jest czyjś tekst, nie Jonasza. No, mamy prawo się modlić tekstami nie naszymi, zapożyczyć sobie gdzieś tekst modlitwy. To jest modlitwa błagalna o ocalenie życia. Pan Bóg go, przepraszam za słowo, ryba, ryba go wypluwa. Pan Bóg jeszcze raz mówi, idź i głoś Niniwitom wezwanie do nawrócenia. Niektórzy nie zauważają, że Jonasz się sprzeciwia znowu woli Bożej, bo on idzie i głosi im zagładę. Zginiecie. Pan Bóg nie powiedział idź i powiedz, że zginą, tylko żeby się nawracali. A Jonasz, Jonasz jest taki dziwny prorok, bo prorocy byli posłani do ludzi, dla ich dobra. Jonasz jest, Jonasz wyczuwa się, nie lubi ludzi. On jest cały czas sam. Cały czas sam. On jest na tych ludzi wkurzonych, bo żył sobie spokojnie, to nagle jakieś wezwanie, jakieś do Niniwitów. Niedawno na ćwiczeniach w seminarium z homiletyki bardzo mi się spodobał homilia pewnego kleryka, który zauważył w swoim tekście, że my miłujemy jednego Boga bardzo często. Bóg nazywa się Święty Spokój.
O święty spokoju nie opuszczaj mnie, bądź ze mną rano, wieczór, hmm. we dnie, w nocy, bądź moim Panem, ja ci będę służył, żebyś tylko był tu święty spokoju. On chciał mieć święty spokój, a nagle w brzuchu ryby się znajduje. Ktoś też zauważył obrazowo, że szedł Jonasz przez tą Niniwę. Jeszcze mu z nosa pewnie jakieś wodorosty wychodziły, jeszcze tam jakiś węgorz zaplątany gdzieś spod szaty. Śmierdział tranem, jak tylko mógł śmierdzieć i łamie, łamie, powtarzam, polecenie Boże, żeby Niniwitom głosić nawrócenie. A oni, poganie, nawracają się. Podejmuje tą misję, tak jak powiedziałem, połowicznie, ale mógł się Panu Bogu przeciwstawić, mógł odejść. Mógł odejść. Pan Bóg go tylko okolicznościami, że tak powiem, jego wyprawy przypomina mu i zagania go, jak się do zagrody zagania, tak samo on zagania go do jego powołania. Ale na tą modlitwę się nie odzywa jeszcze Pan Bóg. Potem będzie druga modlitwa, gdzie Jonasz wyrzuci Panu Bogu, że mu się Bóg nie podoba. Za dobry jesteś, za łagodny jesteś, wiedziałem, że tak będzie, dlatego nie chciałem podjąć tej procesu, jak miłosierny jesteś. Jonasz nie ma pojęcia, co jest miłosierdzie. On by po prostu ciął, rżnął, więził, wiązał. I na, a na tamtą modlitwę, chociaż jest taka nieładna, Państwo sobie zajrzyjcie do Księgi Jonasza, ta druga modlitwa, ale Bóg odpowiada, bo to jesteś ty. Niektórzy ludzie mówią, nie doświadczam Boga, bo żeś jeszcze do Niego od siebie nic nie powiedział przez czterdzieści lat. Mówisz formułki, mówisz jakieś zwroty sztuczne, a nawet jakieś pretensje, którą nosisz w głębi sercu do Pana Boga, nie pokażesz. Jonasz stał się sobą, pokazał, jakie ma serce i wtedy Bóg zaczyna z nim rozmawiać.
Dofinansowano ze środków Narodowego Centrum Kultury w ramach programu Kultura w sieci.